Cześć, siemano, siemano.
Siema.
siedemnasta rano, mamy godzinę piątą rano, jak już widzicie, razem z Dawidem. Czekaj, bo jakiś krzak mnie tutaj. Jakiś krzak mnie cię tutaj za...
Uciąć ci go.
Nie. <laughs> Jakiś krzak mnie cię tutaj zawadza. Eee, wybraliśmy się z Dawidem na rybki. Słuchajcie, po burzliwych negocjacjach, gdzie jedziemy, były dwie opcje, albo rzeka Odra, albo ślepe ramię Odry. No i Dawid wpadł na pomysł, że robimy tradycyjny rzut monetą, rzucimy orzeł, idziemy na Odrę, reszka zostajemy tutaj.
Rzut monetą.
E, w razie czego, jakbyśmy troszkę szczęścia mieli i zostali tutaj na martwym ramieniu Odry, to wziąłem ze sobą taką piłę, utniemy tutaj kilka gałązek, które nam tutaj e, przeszkadzają. E, no i co tu dużo gadać, bierzemy monetę i sprawdzamy, nie? Będziesz ciepał, co?
Oczywiście, rzucimy.
<laughs> A ile masz? Zetkę?
Złociszka.
Zeta. Może być. Ciepaj. Musimy patrzeć, że nie oszukiwał. Reszka. Zostajemy tutaj.
Zostajemy na ślepym ramieniu.
Ślepe ramię. No nic, bierzemy piłę, wytniemy sobie tam, tak jak mówiłem, kilka gałęzi, które od zawsze nas denerwowały, a jest okazja powycinać, więc działamy. My się bierzemy za rozkładanie, za wycinanie, zapraszamy Was do oglądania, zapraszamy Was na film, jak co tydzień, odpalamy.
Odpalamy.
Sprzęcior konkretny, więc będziemy rzezać. O, zobaczcie. Dać dziecku zabawkę, która wszystkie drzewa wydupczy. <laughs> Robimy sobie porządek na miejscówce, bo było kilka gałęzi, które zawsze nas denerwowało podczas rzutu. No i Dawid tam rzeza. No, zobaczcie, wyciąć to fajnie, nie? Pobawić się piłą, nie? Ale posprzątać to już nie bardzo.
Już nie marudź.
<laughs> Nie, nie wiedziałem, że mi stoisz za plecami.
Złożymy, zniesiemy kuźwa wszystko i będzie sprzątanie.
<laughs> Chciałem cię tu kurwa obgadać.
Już nie oczerniać zaraz, ja?
<laughs> Tak, dokładnie. <laughs> Ja wam się jeszcze nie chwaliłem, ale zobaczcie, miałem taką cichą nadzieję, że wypadnie jednak reszka i zostaniemy tutaj, bo mam ochotę dzisiaj połowić na spławik. Patrzcie, jaki mam elegancko zachowany komplecik bambusowy z kołowroteczkiem, żyłeczkę już mam nawiniętą. Tutaj zobaczcie na rękojeści miara zrobiona. <laughs> Szkoda, że pałki nie ma, nie? Z tyłu wykręcanej, co? Żeby od razu włeplać te ryby. <laughs> No, no taki sprzęcik łowimy w starym stylu na spławik. Zobaczymy, jak się to będzie zachowywało. No, w sumie nawet pracuje jako tako. <laughs> No zobaczymy, jak się to będzie pod rybą zachowywało. Tak, ja już zanętę mam wymieszaną. Zaraz zerkniemy tam u Dawida, co ma. U mnie na spławik, na tą przedpotopową wędkę, jak to Dawid nazwał, leci magnetik, halibucik. Bez żadnych domieszek, bez żadnego niczego. Namieszałem sobie tutaj cztery kuleczki. Dziabniemy to pod spławik. Puh, lubię to. <laughs> I tu będziemy chytać. Ja już jestem po pierwszym braniu, jak widzicie, siatka już zanurzona. Stwierdziliśmy z Dawidem, że będziemy zbierali rybki do siatek. Zobaczymy, co uda się połapać. Może jakąś fajną fotkę uda się zrobić. Karasia złapałem na metodę. Takiego nie za, nie za małego, sporo. Dobra, idę psa puścić, bo pisze. Panicz siedzi, jak przygotowany. Jakiś tam kolorowy pelecik widzę w wiaderku, zanęta, robaczki. A ja nie mam nic, co?
No cóż.
<laughs> Na se...
Jak żeś, jak żeś się przygotował, tak możesz.
Na sepa. No ja się w ogóle nie przygotowałem. <laughs> Nie by...
Zawsze. Dobrze chociaż, że podbierak może rozłożymy.
A mam, a ty?
Mam.
A też coś tam masz, kurde. No. Ciekawe, co ci tam do niego wejdzie.
Kosz do ryba.
My na płotki tu nie przyjechali.
No to nie no na płotki.
<laughs> Żartuję, żartuję. Jakby co, to pomogę. Śledzik. Tak zwany filecik, żyletka.
Na przedpotopówkę. <laughs> Ja ogólnie nie pamiętam tych czasów przedpotopowych. Ja na takie wędki nie łowiłem. Ja jestem z rocznika, gdzie się łowiło na wędki, wiesz jakie? E, e, z tego. Z giełdy w Gliwicach, te ruskie takie co były.
Ruskie, te ciężkie takie.
Z na... Te ciężkie, ta z nawiniętą żyłką czterdziestką, <laughs> że tu łapie oponę bym z dna poderwał tą wędką. dwa dziesięć długości. <laughs> Ale powiem wam szczerze, niezniszczalne wędki, nie? Z tą pomarańczową szczytówą, co? Tym można było targać, nie?
Mały leszcz.
Pierwszą rybkę mamy tutaj u Dawida. Do podbieraka, czy nie? Czy nie ma co? Nie ma co. Na huśtawkę go. Mała leszczynka. Ale większy niż mój. Na białe?
Nie.
A powiesz na co?
Naglista.
<laughs> Na klista. A, u Dawida, słuchajcie, jakaś ładna rybka. Bo wędkę do wody chciała wciągnąć. A że on te wędki ma takie delikatniutkie, to pracuje elegancko. Karaś, to ładny. Unu, nu. Karasek, no. Piękna ryba. No, piękny, piękny. Ładny, nie?
No.
A chory jakiś?
Poraniony.
No, w sumie te ryby tu poranione, bo tutaj badyli wszystkiego od cholery, nie?
No, gdzieś się poocierały i...
No. Lutuj do siaty. U mnie kolejna rybka. Karasek chyba to będzie, bo ciągnie się jak tamten poprzedni. Na lecha mnie to nie wygląda, ale mogę się mylić. <laughs> E, leszczyna. Ale już taki przybarwiony. O, taka rybcia. Już ładny, nie?
No już kawał rybki.
Ciemny taki.
No. Leszczynka.
Leszczóweczka.
Półprzezroczysta żyletka.
Taka żyleta.
No. Do siaty.
Tak.
Nie?
Coś tu za mały.
<laughs>
Nie nadaje się na zdjęcie nawet.
Ale do słoika by wlazł. <laughs> No ale to chyba leszczyna będzie, co? Czy nie?
Dość ładno już.
Ach kurde, tam idą te obcęgi w ruch, to już jest kurwa grubo. No to u mnie idzie konopia ochotka. A co? Oj, patrz, czerwony w akcji. Słuchajcie, <laughs> kurde, to będzie teraz wyczyn. Mam jakąś większą rybkę. Znaczy tak się wydaje przynajmniej. Na tego kurde kija bambusowego, zobaczcie jak skubaniec wygięty. <laughs> Ale jazda. W końcu wyczekałem tego brania. Na spławiczek elegancko wzięła. A nie wiem co to jeszcze jest. Chyba jakiś karpik. <laughs> Wygięty jak pełna parabola, co? Ojej, ojej, co to? Kurde, ciężka ta wędka. <laughs>
Wyciągnąć tą drugą?
Ale w ogóle ten kołowrotek nie chce z hamulca puszczać. To będzie karpik chyba, co? Bo się przynajmniej zachowuje. Tam migło coś tam. Ja. Karpik zabrał. Malutki, bo malutki, kurde, nie wiem jak oni tak mogli łowić na takie wędki, kurde, przecież to jest... <laughs> Ten karpik on ma czterdzieści centymetrów. A kurde, kij, <laughs> ale wygięty. A bo on jest za bok. Patrz, bo on za bok jest i dlatego taki waleczny.
Ach, zobaczcie. Na, na bambusowego kija. Niestety, ale za bok tutaj był przycięty pod skrzydłem, pod płetwą. I dlatego chyba tak, tak dał popalić, bo myślałem, że będzie sporo większy, a to taka czterdziestka, może nawet nieco.
No.
No, leci do wody. Fu! Ja pierdolę. <laughs> Na zmianę jedziemy z Dawidem. Raz ja, raz on, raz ja, raz on. Ale wydawało się na początku, że większa ryba, ale tu będzie leszczu teraz. No ja, leszczyk, bo później zero walki, no. Na początku tylko opór stawia, jak w mule chyba jest zakopany. <laughs> No później już zawał po drodze. No takie, no już ładne leszcze, no. Co tu mówić dużo. Dawid na chwileczkę wyciągnął sobie wędki z wody i poszedł sobie pospinningować. A ja wam powiem tak swoją drogą, że to kurde łowienie na takiego kija z bambusa to naprawdę kurde wyczyn. Ten kołowrotek, hamulec nie pracuje w ogóle tak jak powinien. Ten karp w ogóle ani razu nie wybrał tego żyłki z tego kołowrotka. Wędka w sumie giętka jak cholera. Dolnik strasznie krótki, kurde, ja bym to gdzieś tutaj chciał złapać, a nie ma. <laughs> Trzeba się nauczyć tym rzucać, bo niekiedy, na po... teraz już troszkę lepiej, ale na początku możecie mi wierzyć, naprawdę mi to nie wychodziło, kurde, nie potrafiłem tą wędką rzucić. Na fiderek teraz w końcu znalazłem przynętę, na którą zabrał mi karp. Znaczy, no karp, no na sto procent karpik to będzie, bo wędka pięknie wygięta. O, patrz, jeszcze odjazdy robi, zobacz. Teraz chwilę do brzegu. I zaraz będzie zaś rola.
Już przeszedł nad żyłkami.
A, pot jest.
Idzie ci spławik zaś.
Zaś spławik idzie. Kurde. Ach, kurde, ja tutaj z rybką kolejną walczę. Och, ten mnie obryzgał całego, ma przepane. Teraz mu się wzięło na walkę, ale tak to... Tak to nie chciał powalczyć. Taki lechu. Co mówisz, dnem idzie, ja? Bo lecha to od razu, lecha to od razu pod powierzchnię, nie? Jak szmata leci. <laughs> Po dwóch zabawach, po dwóch zawałach.
Albo duży leszcz.
Albo większy leszczyk, no. Lechu. No takie większe te leszcze, kurde, biorą, no.
No, podbierak za zadku.
Czekaj, to ci podam to. A nawet połażę się i ci go podbiorę.
Ach, dziękuję ci bardzo.
Proszę. Tak kombinujemy tutaj cały czas ze smakami z Dawidem, bo z braniami powiem, powiemy wam szczerze, dzisiaj jest licho jak na tą wodę. No i w końcu doszło do tego, że trafiliśmy na, na mini larwę EXO. I na to nam tutaj biorą, o, jak widzicie, takie no większe leszczyki. To nie, nie żyletki, no. Jaki u mnie, taki u niego, więc przynęta się sprawdza. Dawid mówi, że karpiszon, więc musiałem wstać do kamery, bo do leszczyka już by mi się chyba nie chciało. Oj! O, karpiszonek. Kurde, skaczą, nie? Te, te rybka po tych krzakach.
No.
Nam się wydaje, że to w sumie jakieś bolenie, kurde, mogą gonić. A tatko już zaciera ręce. <laughs> I co, na tą moją kulkę?
Ja.
Ach, widzisz, kurde? Kurde, kolejny taki mały, co?
No.
Małe, nie? A waleczne skubańce, co? Małe, a waleczne, byki. No, ale ten malutki.
Pochwalę, pochwalę się za niego. <laughs> Taki.
Dużo mniejsze od tamtego.
No ale ten, ładne, zdrowe, nie? Takie widać, że, że, że silna rybka, pomarańczowy, no.
No, ładne pomarańczowe płetwy. Do wody. Plum.
Słuchajcie, żeby nie było na bambusowego. <laughs> Kolejny lechu. Coś tam bierze. Akurat mówiłem, że nawet leszczyki przestały podgryzać, ale na białe robaczki, żyletka. Tak, u mnie kolejna rybka, kolejny karpiu z tego by się zapowiadało na metodę. No nie wiem, albo taki mocny opór stawia, albo znowu będzie waleczny wariat. Bo na razie nie daje za wygraną. O, ładnie idzie. Dup, na podpórkę siadłem. O, ten już ładniutki, pełno łuski. Dlatego taki waleczny skubaniec. O, taki karpiszon. Z pięć dyszek. A nie wiem, czy już takiego nie złapaliśmy, co? Z takim grzbietem, zobacz, co?
No. Ale to było, ale ogon nie ten.
Ostatnio to z takimi grzbietami jakoś nam, kurde, wchodzą dosyć często. Z takimi grzbietami, bez oczu, kurde. <laughs>
Inwalidzi.
Zaglądasz cały czas na mnie, a na swoje nie patrzysz, kurde. Tu zobaczcie.
No.
Kaper. Na sam koniec. My się już praktycznie pakujemy. Ja już jestem spakowany. Przełożyć ci tą wędkę? A, żeś sobie poradził, widzę. Dobra. Ja już jestem prawie spakowany. Już wędek nie będę zarzucał. Tutaj mam jeszcze leszcza, ale szybko kamera, żeby uwiecznić zmagania Dawida. I kolejne branie, o którym mu powiedziałem. Kurde, naprawdę. Trzecie albo czwarte. Jak nie piąte. Poszedł. Kurde. A u mnie się tutaj o taki lechu jeszcze. Taki leszek się jeszcze uwiesił. No dosyć ładny. O kurde, ale ubarwiony. Taki aż czarny. No i dobra, dochodzi powoli godzina dwunasta, już jestem spakowany, jadę troszeczkę szybciej, Dawid jeszcze zostaje. Udało się.
To ja się już pakuję pomału.
Też się pakujesz? No to spadamy. No niestety, ale dzisiaj kurde taki dzionek był, wam powiem, taki na pograniczu, nie? Niby się udało coś połapać. No tam leszcze, jakieś karpiki weszły, teraz Dawidowi się jakaś rybka urwała niestety, ale nawet nie zdążyliśmy zobaczyć, co to jest. No i co nam pozostało? Pozostało nam się z wami pożegnać, zaprosić do komentowania, subskrybowania kanału, a my widzimy się za tydzień o dwudziestej na kanale Lubię to Wędkarstwo. Do zobaczenia. Siemano, na razie.
Siema.
Słuchajcie, nie kończymy jeszcze. <laughs> Już by się zdążyli pożegnać, a tu zobaczcie jeszcze, kurde, chyba karpik u Dawida do brzegu wali. Karpiszon czy nie? Co?
Karaś.
Karaś, ale taki ładny już, kurde. To się nie, to się nie dziwię, że tak zabrał.
Podasz podbiera?
Ja już podaję. Ło. No, ładny taki, z cztery dyszki. No, ładniutki, zdrowy. A myśleliśmy, że, <laughs> że karp na końcu jeszcze, to, to dopiero powiedział, że się też już zwija. Zobaczcie. Ładniutki, no. O, i połknął. Dobra, Dawid niech sobie tutaj działa z rybką. Ja uciekam. Na razie, siema.